Witam, chciałbym przedstawić Wam promocję Forbet. Fajna promocja na dubelki. Oczywiście, jeżeli ktoś się interesuje e-sportem. I tak, od osiemnastego do dwudziestego ósmego lutego gramy e-sport. Wystarczy wybrać dwa zdarzenia z kursem minimalnym jeden trzydzieści i już gramy bez podatku. Także kto się interesuje e-sportem, zapraszam. Ja oczywiście się interesowałem e-sportem, jak nie grała piłka nożna. Oczywiście w okresie pandemii w tamtym roku grałem dużo. Fajne typy wchodzą, najlepiej grać na underdogów, dodawać im po prostu handicapy mapowe. Także kto lubi, polecam. Też grałem ostatnio właśnie e-sport bez podatku, polecam, kto lubi. Trzeba korzystać, jak gramy bez podatku. Zieloności elo. Witam na kanale Ograć Bukmachera. Na wstępie chciałbym przedstawić partnera kanału Forbet Zakłady Bukmacherskie. Rejestrując się z kodem FORBETVIP otrzymamy bonus od pierwszej wpłaty do dwóch i pół tysięcy złotych. Link będzie w komentarzu pod filmem. Możliwy jest także zakład bez ryzyka do dwustu złotych. Macie także szansę gry bez podatku przez pierwsze czternaście dni. Także kto nie ma konta, może zarejestrować się i skorzystać z promocji. W weekendy będą kupony i konkursy ze strony naszego partnera, a teraz przechodzę do mojego kuponu. Witam, no niestety wczorajszy kupon numer czterdzieści cztery nie siadł. Na trzy typy tylko jeden nie siadł, no niestety brakło bramki w meczu pomiędzy Atletico z Chelsea, a tak inne typy gładko weszły. No nie zawsze trzeba grać wszystkie moje typy i taki sam kupon, zawsze pierwszy za pięćdziesiąt złotych jest bardziej ryzykowny, za sto także jest ryzykowny, a potem gram mniej ryzykowne i pewniejsze. Także dzisiaj gramy kupon numer czterdzieści pięć, gramy o dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych. Jak zwykle możecie wziąć wszystkie typy, jeden typ, dwa, ile sobie wybierzecie, ale musicie też także je przeanalizować. Ja przeanalizowałem te typy i tak, wybrałem mecz Atalanty z Realem i typuję tutaj na osiem celnych strzałów. Dlaczego? No Atalanta ma mega ofensywny styl gry, gra bardzo do przodu, często strzela bramki, ostatnio cztery dwa z Napoli, strzela, ale także i traci oczywiście z lepszymi rywalami Atalanta, ona się nie boi grać z lepszymi czy ze słabszymi, ma tych celnych strzałów praktycznie w każdym meczu sześć siedem, Real też powinien dołożyć parę strzałów mimo osłabień, także myślę, że tutaj osiem strzałów celnych to jest standard, minimum. I kolejnym typem jest oczywiście kolejny mecz Ligi Mistrzów i tu gramy Borussia Mönchengladbach City i tu liczę na Borussię Mönchengladbach, że strzeli po prostu gola. Wczoraj patrzyłem ten typ, był kurs ponad prawie jeden osiemdziesiąt już na strzał bramkę Mönchengladbach, już jest jeden sześćdziesiąt siedem, także leci w dół.
Myślę, że tutaj Borussia Mönchengladbach strzeli tego gola. Na ostatnie dziesięć spotkań w ogóle strzelili w dziewięciu meczach, także tylko w jednym meczu był i to był wynik zero zero, także się tam bronili w Niemczech po prostu jedni i drudzy. Ale Borussia Mönchengladbach ma czym postraszyć, także myślę, że tutaj City straci bramkę. Oczywiście to jest wyjazdowy mecz, bo to nie jest ani w Niemczech mecz, ani w Anglii, tylko na Węgrzech, także myślę, że tutaj no City wiadomo jest faworytem, ale też potrafią tracić bramki. Wiadomo, to jest Liga Mistrzów, każdy się spina, także myślę, że tutaj Mönchengladbach strzeli tą bramkę. I następnym typem jest Barcelona, słaba, jak to zawsze mówię, no gra z Elche. I tu liczę, że Elche po prostu nie przegra czteroma bramkami. No, ja nie pamiętam, żeby tak Barcelona słabo grała ostatnio. Gra bardzo słabo. Oczywiście w lidze to w lidze ma słabszych rywali, ale na pewno wystawią rezerwy. Będą jeszcze myśleć, że może odwrócą losy spotkania z P S G, choć wątpię w to. Także myślę, że tutaj Elche nie przegra czteroma bramkami. Myślę, że jedną, dwoma góra. Może nawet remis będzie. Ta Barcelona jest bardzo słaba. Także fajny typ. I jak zwykle na kanale konkurs do wygrania pięćdziesiąt złotych. Co trzeba robić? Subskrybować kanał, dać łapkę w górę. No i w komentarzu wytypować dokładną minutę pierwszej bramki i dokładny wynik meczu pomiędzy... No, bierzemy tą Barcelonę z Elche. Zobaczymy, jaki to będzie wynik. Jestem sam ciekaw. Także typujcie ten wynik i mecz. I minutę pierwszej bramki. Do wygrania, jak mówiłem, pięćdziesiąt złotych. I zapraszam w weekendy. Jak zwykle do wygrania jest pięćdziesiąt złotych od Forbet. Łatwiej wygrać, bo wystarczy dokładny wynik trafić. Nie trzeba pierwszej minuty trafić dokładnie. Także zapraszam do obserwowania kanału, dać łapkę w górę, komentarz i elo, zieloności.